Czego to uczy? On kłamie, powiedzmy, albo uczy się od szatana. Jakieś inne opcje?
Nie, ponieważ...
Ponieważ nie można powiedzieć, że był szalony lub miał urojenia. To i każdy, kto badał jego życie. Nie, wiemy, że nie miał tych symptomów. Był jasny. On wyraźnie dowodził armiami. Dosłownie prowadził całe społeczności. To są bardzo absurdalne twierdzenia, z którymi nie powinniśmy nawet polemizować. Wiesz, jedynym twierdzeniem, które można rozważyć, jest to, że nie mówił prawdy, to znaczy, że kłamał i albo uczył się tego od szatana, ble ble ble, co również oznacza, że w pewnym sensie kłamie. Chodzi o to, okej, albo został oszukany przez szatana, co oznacza, że nie kłamie, ale przekazał ci nauki.
Tak, takie było moje pytanie. Tak, a co jeśli tak było?
Tak. Dobrze, dobrze, więc najpierw kłamstwo. O co miałby kłamać? Jaki jest powód? Dlaczego miałby kłamać?
Zatem z chrześcijańskiego punktu widzenia myślałem, że to szatan chce zrobić wszystko, co w jego mocy, aby odciągnąć ludzi od siebie.
Nie, nie, szatan, szatan, kropka. Więc roszczenie szatana to drugi roszczenie. Mówię mu, że kłamie, sam bez szatana teraz.
Och, dobrze. Jakie mogą być jego motywy?
Tak. Wiesz, w psychologii mają powody. Mówią o powodach, dla których ludzie kłamią. Zgadza się. Ludzie nie kłamią. To może być strach, to może być zysk, to może być wiele rzeczy.
To może być władza. Nie wiem.
W porządku, więc szukał władzy.
Przetestujmy tę hipotetyczną sytuację.
Prorok kłamał, ponieważ szukał władzy. Dobrze. Prorok cieszył się szacunkiem w swojej społeczności. Mieli dla niego dwa tytuły przed objawieniem. Mówiłem, tak nazywali go Sadak al, mam na myśli tego godnego zaufania, uczciwego. Kiedy budowali Kaabę, w którym wierzyli, że jest to święte miejsce Boga, kiedy mieli spór o to, kto położy ostatni kamień, poszli do proroka Mahometa. On już miał głos w społeczności. Poszli do niego, ponieważ był godny zaufania, uczciwy i szanowali go oraz jego decyzję. Potem powiedział do każdej grupy, trzymacie część materiału, a my kładziemy kamień, a wy obaj go trzymacie.
A potem sam położył kamień.
Tak właśnie jego społeczność na niego patrzyła. Pochodził z najczystszej krwi, krwi Kurajszytów, opiekunów Kaaby. Miał już czystą linię. Był już szanowany w społeczności i w społeczeństwie. Tak więc tak wyglądała jego historia, kiedy otrzymał objawienie, stał się zupełnie inny. Przez trzydzieści lat był prześladowany, ponieważ mówił swojemu narodowi, aby nie czcili idolów, by nie czcili nikogo poza Bogiem, by czcili jedynie Boga. Więc przeszedł z pozycji szanowanej i godnej zaufania w społeczności, szczery wśród ludzi. Teraz wszyscy są przeciwko niemu, starając się go zabić, starając się osiągnąć zły obraz o nim, starając się go prześladować, starając się go wyrzucić. Więc to jest dokładne przeciwieństwo. A gdy wzywał ludzi do tego, przybyli do niego i zaoferowali mu dokładnie to, co powiedziałeś.
Zaoferowali mu władzę. Powiedzieli, jeśli potrzebujesz władzy, uczynić cię królem nad nami.
Jeśli potrzebujesz władzy, uczynić cię królem nad nami.
Jeśli potrzebujesz kobiet, damy ci nasze kobiety.
Jeśli potrzebujesz kobiet, damy ci nasze kobiety.
Jeśli chcesz pieniędzy, damy ci pieniądze.
Jeśli chcesz pieniędzy, damy ci pieniądze. Po prostu powiedz, że ci je damy, ale przestań wzywać ludzi od oddawania czci bożkom, religii ich przodków. A wtedy prorok odmówił. Powiedział, to jest rozkaz od Boga. Podążam za naukami Boga. To nie moja decyzja, aby podążać, aby przyjąć to, co mi oferujesz. Kiedy umarł syn proroka Ibrahima, jego syn umarł. A wtedy miało miejsce zaćmienie. Ludzie w społeczności mówili, oni, spójrz, to jest dowód, że jest prorokiem Bożym, ponieważ kiedy jego syn umarł, nastąpiło zaćmienie. Co by powiedział kłamca w tej sytuacji?
To znak od Boga.
Tak, oczywiście. Widzisz? Spójrz, Boże, zrobiłeś zaćmienie dla mnie, bo mój syn. Powinniście mnie śledzić i wierzyć we mnie.
Teraz to by powiedział nasz kłamca. Prorok powiedział dokładnie odwrotnie. Powiedział, że to jest znak dla Boga, że nie dzieje się to z życiem ani śmiercią nikogo. Powiedział, jeśli widzisz, to spieszyć się do dziękowania Bogu, modlenia się i oddawania pokłonu Bogu. To się nie dzieje z powodu śmierci mojego syna, ani śmierci kogokolwiek innego, czy życia kogokolwiek. To jest znak, który czyni Bóg. Więc kłamca by wziął, ponieważ oni już, to oni są tymi, którzy mówią, że to się wydarzyło z powodu jego syna. Nie musi nawet wysuwać tego roszczenia. Wszystko, co musi powiedzieć, to tak, tak, masz rację, ale nie, nie, nie. On, gdyby był kłamcą, powiedziałby oczywiście, że to z powodu mnie. Więc kiedy patrzysz na życie proroka, oferowano mu wszystkie te rzeczy, o których mówisz. Oferowano mu każdy powód, by być liderem wśród ludzi, by mieć pieniądze, by mieć kobiety, by mieć wszystko. Czemu więc miałby? Dlaczego możesz teraz powiedzieć, ucząc się o tym wszystkim, czy możesz powiedzieć, że kłamie?
Nie.
Dobrze, więc nie kłamie. Mamy teraz inną opcję. Jedyną opcją, jaką mamy, jest to, że został oszukany przez szatana. Rozumiesz? Teraz Biblia się z tobą nie zgadza. Czy mogę ci powiedzieć, dlaczego Biblia się z tobą nie zgadza? Ponieważ w Biblii ludzie mówili o Jezusie, że pochodzi od szatana.
Tak, faryzeusze byli.
Tak. Co Jezus wtedy powiedział? Odpowiedział im. Czy wiesz?
Odpowiedział, nie mogę sobie przypomnieć wersetu, ale wiem, o co ci chodzi.
Powiedział, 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 że dom nie może być podzielony przeciwko samemu sobie.
O dobrze, tak, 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 to było to.
Oznacza to, że to, co im mówi, to fakt, że szatan nie nauczy was rzeczy, które są sprzeczne z szatanem. Jeśli to szatan mówi mi to, nie powie wam rzeczy, które ja wam mówię, bo te rzeczy są dobre, a szatan uczy was, by robić źle. Dlatego niemożliwe jest, żebym był kimś od szatana. Więc prorok powiedział ludziom, wiecie co? Prorok przyszedł i jego ludzie, wszyscy byli czcicielami idoli. Czy szatan lubi kult idoli, czy go nienawidzi?
Lubi ich.
Dlaczego miałby nauczać proroka Mojżesza, pójść do tych ludzi i powiedzieć im przestańcie czcić bałwany i uwierzcie w Jezusa? A tak przy okazji musicie wierzyć w Jezusa. Wierzycie w Mojżesza i proroka Muhammada. Wierz we mnie i czci tylko Boga, nie przypisując mu partnerów. Bądź życzliwy dla swojego sąsiada, dawaj na jałmużnę, poszcząc dla Boga. Wiesz, uwalniaj sługi i niewolników. Nie mieć rasizmu w swojej społeczności i społeczeństwie. Szatana jest twoim wrogiem. To jest to, czego nauczał prorok. Szatana jest twoim największym wrogiem, więc traktuj go jak wroga. Szukaj schronienia. Za każdym razem, gdy recytujesz Koran od szatana, szatan był twoim wrogiem od samego początku, od czasów Adama. I daje im Koran, mówiąc im o tym, jak jest ich wrogiem i jak jakie taktyki stosował. Czy szatan by to robił?
Nie.
W porządku. Czyli niemożliwe, żeby tak było. Chyba że to dobry szatan, o którym nie wiem jak szatan, to było dobre dla ludzi, wiesz? Więc to jest niemożliwe. To jest jedno pytanie. Inne pytanie, które warto zadać, to kto napisał Biblię?
To tak naprawdę kompilacja różnych autorów.
Porozmawiajmy najpierw o Nowym Testamencie.
O, najpierw Nowy Testament.
Najpierw mówimy o Nowym Tak.
Dobrze.
Dobrze, tak było.
Nadal mówi, że według tego, co przeczytałem w moich źródłach, nadal to mówi.
To było propagowane anonimowo i dopiero w drugim wieku ujawniono imiona.
Nawet, tak, nawet nie powiedziałbym drugiego wieku, ale tak, nawet później.
Tak.
Tak. Więc nawet nazwy, które powiedziałeś, były napisane przez ludzi i przypisane autorom. To nie autor powiedział, że nazywam się tak, pisze. Just to, ludzie przypisywali te nazwy autorom, a te nazwy nie są znane. Więc nie masz pełnego imienia, biografia tej osoby. Nie wiesz nic o nim, masz tylko imię.
Każdy może wymyślić imię i powiedzieć, że to, to jest, to zostało napisane przez X. Ej, po prostu podali imię.
Tak. A powód, który przeczytałem, to że nie mogą przypisać żadnego imienia, ponieważ dla każdej osoby, która napisała Ewangelię, oni mają jakąś definicję. Więc Marek jest przyjacielem lub towarzyszem jednego z uczniów. Łukasza, Mateusza, tak, Marka.
A Marek ma być, by się spotkać z Łukaszem. Tak, to jest, to jest historia.
Tak. Więc uczniami byli Mateusz i Jan. A jeśli, jeśli zastanawiali się nad propagowaniem Biblii w pewien sposób, mogliby propagować w imieniu Piotra, który jest zresztą liderem wszystkich apostołów. Ale tego nie zrobili. Przy okazji, wiesz?
Tak, tak, a propos. To wszystko nie jest dokładne. Ale ja nie, nawet to, co robię, lubię robić, to lubię stosować argument stali. Więc zaakceptuję twoją tezę, choć nie jest prawdziwa, ale powiem ci, ale powiem ci, dlaczego to nie pomaga. Nawet jeśli założymy, że uczniowie, że Mateusz jest uczniem i podążał za Jezusem, a te pisma to, jak możesz udowodnić, że te pisma sięgają do nich? Wszystkie pisma, które masz? Tak. Pełna Biblia, pełny rękopis Biblii, który masz, ma czterysta lat, trzysta pięćdziesiąt coś. To jest najstarsze. Zgodnie z semantyką, pierwszy wiek to nic. Drugi wiek to karta nazywana trzysta pięćdziesiąt dwa. To jest duże. Więc jeśli nie masz nic od nich, jak możesz pokazać, że te informacje pochodzą od nich, kiedy biblijne źródła twierdzą, że istnieje kopia kopii, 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 a nie wiemy, kto kopiuje co, co jest kopiowane i co jest zmieniane i co. Więc nawet jeśli zakładam, że te informacje dotyczą uczniów, jak możesz udowodnić, że sięgają do nich? Jedynym powodem, dla którego wierzysz, że ci uczniowie istnieją, jest to, że są, a pisma pojawiają się później. Więc nie możesz, nie mogą być dowodem na to, że ci ludzie istnieli.
Tak, tak, to jest to, co staram się zrozumieć. Chcę poświęcić czas, aby przeczytać i zrozumieć, skąd się to wzięło i jak to zostało skompilowane.
Tak.
Dobrze. Aj patrz, przesłanie islamu jest bardzo proste. Przesłanie islamu jest bardzo proste. Mówi, że Allah wysłał proroków i posłańców w przeszłości. Jezus, Mojżesz, Noe, Abraham, Adam, wszyscy ci prorocy i posłańcy, w których wierzysz. A wierzymy. Wierzymy we wszystkich posłańców Boga, w tym proroka Mahometa, ostatniego i najwyższego posłańca. Wszyscy w nich wierzą. I że Bóg jest jeden, nie trzy w jednym, nie jedenaście i jeden. Ten sam Bóg, w którego wierzył Abraham. Był jeden, nie był trzy w jednym. Ten sam Bóg, do którego modlił się Jezus. Jednego tego samego Boga, którego czcił Mojżesz. Jednego Boga, prawda? Bóg nie jest trzema w jednym. Nie, nie ma dzieci, nie ma rodziców, nie ma dziadków. Jesteśmy dziełem Boga. Dobrze, a Allah to, kiedy wysyła te wiadomości, daje im pismo. Jak Tora, prawda?
Tak.
Psalmy, tego typu pisma. Allah daje im pisma jako wskazówki dla ludzi z nakazami, prawami i moralnością do przestrzegania. Przestrzegać. Dobrze, dobrze. A Koran jest ostatnim i ostatecznym przesłaniem, które zostało wysłane do proroka sallallahu alaihi wasallam. I potwierdził, że Jezus był posłańcem Boga. Potwierdził, że Mojżesz był posłańcem Boga. Ale powiedział nam, że pisma zostały zmienione, nie są zachowane. I dlatego widzimy, że nagle zawsze istniał monoteizm.
Nagle chrześcijanie chcecie zawrócić. Mówią, nie, to tak naprawdę coś, co nazywa się Trójcą. Ale Adam o tym nie wiedział. Abraham o tym nie wiedział. Mojżesz o tym nie wiedział. Adam miał rzekomo rozmawiać z Bogiem. Nie mówił Ojcze, Synu i Duchu Święty. Zgadza się. On nie mówi, że miał spotkać Boga, prawda? Rozmawiał z Bogiem. Cała ta idea pojawia się znacznie później, czterysta lat później, wynaleziona przez Kościół na Soborze w Nicei. Rada Konstantynopola nie istnieje w Biblii. Islam po prostu przywraca ludzi do tej samej monoteistycznej drogi Boga. Drugą rzeczą jest, że Allah wyraźnie powiedział, że powierzył tę rolę uczonym, rabinom i kapłanom, jako test dla nich. Allah mówi w Koranie, że dał tę odpowiedzialność. W rozdziale piątym Allah wspomina, że powierzył odpowiedzialność rubanom i achbarom, ludzie, uczeni ludzie, to kapłani i rabini, aby zachować pisma. Ale to, co zrobili, to sprzedali je za marne pieniądze. Tak? Sprzedali je, zmienili pisma, aby zdobyć pieniądze, złoto i srebro i tak dalej. Zadanie zachowania spoczywało na nich, po pierwsze. A po drugie, wiadomość nigdy nie była zamierzona jako wieczna wiadomość od samego początku, ponieważ jest posłaniec, który przychodzi później, oraz ostateczny posłaniec, który przyjdzie na końcu. Powodem, dla którego Koran ma być zachowany, jest to, że jest on ostatecznym posłańcem aż do końca czasów.
A wtedy czasy po prostu wierzą.
Ale zgadzamy się co do jednej rzeczy. Zgadzasz się, że koncepcja tauhid, monoteizmu, jest jasna w islamie, ma absolutnie sens, nie ma żadnych problemów. Tego, którego ci dałem. Tak, tak, to proste, to ma sens. Idealny sens. Myślę, że jego opis jest nawet doskonały. To nie jest tylko proste, ale nie ma niczego podobnego do Boga. Bóg nie rodzi, ani nie jest narodzony, jest niezależny, samowystarczalny i jedyny w swoim rodzaju. Nie więcej niż jeden. Czyli to nie jest, jest proste i skomplikowane jednocześnie. Dobrze, a ty się ze mną zgadzasz? Dobrze. Koncepcja chrześcijaństwa, jak dotąd nie byłeś w stanie tego udowodnić na podstawie pisma. Zgodziłbyś się ze mną co do idei Trójcy, a ja bym chciał, czy jesteś? Mam wiele filmów na moim kanale. Możesz zobaczyć, gdzie kwestionuję chrześcijańskich kaznodziejów, aby pokazali mi Trójcę, a nikt nie był w stanie tego zrobić, ponieważ jej tam nie ma. Więc poleciłbym ci zrobić badania. Ale kiedy robisz swoje badania, spróbuj znaleźć werset, który mówi, że są trzy w jednym i że są trzy osoby w jednym bycie, bo to właśnie oznacza Trójca.
W Starym Testamencie nie ma tego nigdzie. Czyżby nie było tego w Nowym Testamencie, Janie?
Nie, nie, to nawet nie jest w Nowym Testamencie. A, to jest zabawne, że nawet jeśli spojrzysz na Nowy Testament, to tam tego nie ma.
Wierzę, że to jest w Ewangelii Jana. Nie pamiętam dokładnego rozdziału.
To było jak słowo Ojciec.
A Duch oraz ci trzej są jednym.
Tak, to. Doskonale. To, co cytujesz, to pierwsza encyklika Jana, rozdział pięć, werset siedem. Tak. Dobrze. To, co właśnie zacytowałeś, to fałszerstwo. Czy to fałszerstwo, które zacytowałeś, istnieje tylko w wersji Króla Jakuba? Otwórz N I V, R S V, jakąkolwiek inną wersję. Przejdziesz do przypisów i zobaczysz, że jest trzech, którzy świadczą. Woda, duch i coś innego. Dobrze, więc znajdziesz zupełnie inny werset, a gdy wejdziesz w przypis, powie ci, że ten werset, trzech, którzy składają świadectwo w niebie, Ojciec, Syn i Duch, i ci trzej są jednym. Zobaczysz, że jest napisane w przypisach. To jest interpolacja, która nie istnieje. Do piętnastego wieku. Czyli piętnasty wiek ktoś dodał to jako przypis, a następnie to zostało włączone do Biblii Kinga Jamesa. Otwarcie. Jeszcze coś? R S V, N W. Wszystko. Spójrz na wszystkich. Otwórz pierwszy list Jana pięć, siedem. I to jest dowód na to, że Biblia jest zepsuta. Cieszę się, że przytoczyłeś ten werset, ponieważ to jest dowód. Są pewne Biblie, które zawierają określone wersety, które mówią coś innego, a inne wersety w innych Bibliach mają zupełnie inne treści. A Biblia Króla Jakuba była standardowa, używana i śledzona przez miliony ludzi przez wiele lat. Wiesz?
Tak.
Powiedziałbym, że Koran jest pismem ustnym. Koran nie jest głównie rzeczą pisaną. To jest rzecz ustna. Nawet słowo Koran oznacza coś, co jest często recytowane. To jest to, co oznacza to słowo, słowo Koran, z którego pochodzi czytanie, prawda? Lub recytowanie. Tak więc Koran jest pismem ustnym. Przede wszystkim jest on zachowywany poprzez przekaz ustny. Co się wydarzyło? To, że prorok Muhammad, Koran został mu objawiony przez dwadzieścia trzy lata. Co się wydarzyło w... O każdym objawieniu wersetu lub liczby wersetów prorok Muhammad często wzywał jednego ze swoich towarzyszy, który był nazywany pisarzami objawienia. I zapisywali wszystko, co objawiano na jakimkolwiek kawałku materiału, jaki mieli. Mieli rację, skórzane kamienie, cokolwiek mieli, na czym mogli pisać. Zapisywali objawienia, które były wysyłane. A drugą rzeczą, którą robili, było natychmiastowe zapamiętywanie tych wersetów. Więc prorok Muhammad, oczywiście, że zapamiętywał cały Koran, ale towarzysze zapamiętywali Koran, gdy był objawiany, prawda?
Tak.
Przepraszam, tak, pamiętam. W jednym z twoich filmów mówiłeś tak, wiesz, wtedy wiesz, nasza pamięć była znacznie silniejsza, więc to było bardziej możliwe.
Więc rozumiem tę część. Po prostu pytam o rodzaj bogatszego rękopisu. Naturalnie na czym to było napisane, jeśli to skóra, wiesz. Pytam konkretnie o te.
Tak są rękopisy. Ale mówię, czy nie zgodzisz się? Najpierw, pozwólmy, zrozummy założenie, ponieważ pytanie dotyczy zachowania Koranu. Kiedy masz miliony ludzi dzisiaj, którzy zapamiętują Koran, wszyscy oni mają certyfikaty, które sięgają do proroka Muhammada, ich nauczycieli, nazwiska, ich biografie. Sięgały aż do proroka Mahometa w tradycji, która rozpoczęła się w czasie proroka Mahometa aż do dzisiaj i była praktykowana każdego dnia, czyli zapamiętywanie Koranu, jego recytowanie w meczecie, recytowanie go w każdy Ramadan. Dlaczego potrzebuję tego? To nie jest tak, że nie mamy. Ale pytanie, które zadaję, brzmi, dlaczego muszę mieć pisemny rękopis, kiedy tradycja ustna powinna być wystarczająca, aby to zachować? Kiedy przyprowadzam dziecko z Chin, dziecko z Egiptu, dziecko z Maroka, biedne dziecko z Japonii, wszyscy recytują to samo. Żywy dowód. W zasadzie, jeśli każdy manuskrypt na świecie i w internecie zostałby zniszczony, a każdy manuskrypt na ziemi spaliłby, wciąż moglibyśmy przywrócić Koran w ciągu dwóch godzin, ponieważ zapisujemy go, ponieważ mamy go w pamięci. Dla mnie to jest silniejsze niż jakiekolwiek pisane rękopisy, ponieważ rękopisy mogą być manipulowane.